Hello, hello, witam was serdecznie w dwudziestym szóstym odcineczku. Dzień drugi wakacji nadszedł, jestem w pięknej Selpi. Mamy tutaj laski, jeziorka. A więc ten odcineczek dzisiaj nagramy z grzybobrania. Będzie połączony z wykopkami popołudniowymi. W jutrzejszym dniu mam zamiar łapać trochę rybek. Też filmik będzie połączony z wykopkami. A więc lecimy, jak wam się spodoba, zostawcie pierdółki. Serdecznie was zapraszam do pierwszego grzybka, do pierwszego dołeczka. Hejka! Weszliśmy w las. Dwa dni temu polało, wczoraj też trochę polało. Fajnie wilgotnie. A tu chciałbym wam coś pokazać fajnego. Zobaczcie, mamy tu kopiec z mróweczkami. Proszę was bardzo. Taki duży
To jest kopie?
kopiec z mrówkami, no.
Ale duży. One, one sobie to same zrobiły?
Patrzcie, jakie gniazdo ładne mają. No.
A mogę im rzucić tu?
Dużo grzybni jest. I tu mamy pięknego podgrzybeczka. Pierwszy grzybek zaliczony. Cyk. Mamy padolca. Takiego pięknego. Patrz jak się... Patrz jaki wężul.
O!
Jaki ładny.
Ładny
Odsuń się.
Ła!
Uciekł, no. Poszedł sobie. A więc trzeba uważać na wężyki. Padalec akurat nic nie zrobi. Ale mogą być i żmijki. No i wojna na prawdziwki.
Widziałam, że gdzieś mi się mygły.
Proszę. Cyk. Jakie ładne, a to jutro dopiero to wszystko porośnie, wiesz?
Tam! Widziałam. Mama siatka! Ej, tam były dwie
W takim pustym lesie. Wyszliśmy z lasu. Taka pusteczka dookoła. A tu pra... To jest jeden. Proszę. Jaki ładny. I tu żonka ma... Ile masz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam jest następny, nie? Gdzie ty to widzisz, bo ja nie widzę.
O, jest malutki, dopiero wychodzą. Dopiero wychodzą. O, proszę. Będzie trzeba jutro przyjść.
Kolejny.
Następny, no.
Jutro by tu pasowała przyjść. Patrz.
Tam mamy same podgrzybeczki, a tutaj dwa kozaczki. I patrzcie, jak ładnie rośnie sobie. Piękny. Tam obok widzę drugiego już. Podgrzybeczek. Następny. A tam rośnie sobie jeszcze jeden. Bo widzę stąd. Tylko kapelusz wystaje. I lecimy. Normalnie jest ogień. Cześć malutka. Ale ładna. A tu taki kozaczek. No i mamy zatrzęsienie. Patrzcie na to. Tutaj piękny. Taki brązek. Taki. Trafiliśmy na fajne miejsce. I następny. I z grzybków przenosimy się na wykopeczki. Pogoda dzisiaj dopisała. I puściutkie plaże. A więc to, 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 tam i to. Tu jest do przejścia. Zobaczymy, ile monetek wpadnie. Może coś z biżuterii. Więc lecimy. Piękne molo. Ciągnie się aż tam. Jak na razie w wodzie tylko kapselki. Jakieś druciki, pierdółki. Możliwe, że jeszcze coś trafimy i zaraz lecimy po plaży. Ciężko tu jakiś fajny sygnał, ale mamy dziesięć grosiczków, drugie dziesięć grosiczków. Lecimy dalej. I kapselos. Takie rzeczy. dwadzieścia dziewięć sygnałek na simplexie. Proszę was bardzo, złotóweczka. Więc mamy piątalka.
dwadzieścia dziewięć sygnał. Z ten. dziesięć grosza. Tutaj mamy bar. Tam przelecimy sobie. Tam impreza. Padło parę złotych. A tam imprezka. Poszedłby na jaką tańcówę. Jest super. Jest ogienios.
Mm, nie mam siły na bieg. Nie mam czasu na przerwy. Nie mam siły na bieg. Nie mam czasu na przerwy. Twoje dłonie jak le łagodzą mi nerwy. Tylko tu i teraz chcę czuć te momenty. Taki sam jak ty, choć tak inny od reszty. A. Na zmianę czuję się tak mądry i tak tępy. Na zmianę czuję się nietknięty i tak zmięty. Chcę lodu i cytryny i mięty do szklanki. Takie gram te koncerty. Raz wpadnie większy, a raz mniejszy do koperty. Hajsik, dobra, skitram go do kielni. Medytacja mnie wprowadza w stan głębszy. Muzyka pokazuje mi świat piękniejszy. Szepcze mi letni wietrzyk, co się dzieje za winklem. Nikt mnie nie zna jak księżyc, choć poznaję ich co chwilkę.